Ja pierdolę, montować to gówno. Idzie jak kurwa w smole, ale no nic dziwnego. Gram w tą giereczkę.
Wyglądasz jak mucha w smole.
No, gram w tą giereczkę, więc nic dziwnego, że idzie tak.
Knajpa pod martwym ziomkiem. Kto z nas będzie martwym ziomkiem?
No właśnie. No i to się niezła nazwa.
O, cześć.
Siema. Gdzieś na razie nie wiem. O, odpaliłem się.
Widzę skrzynię na różowo. I słyszę Hillbilla. A baba robi tu genika. Zombijczek.
Debili?
<clears throat> Ktoś już gdzieś upadł.
Powiem. Szuma już nie żyje!
Został przecięty piłą łańcuchową, nie?
Przecież kurwa, nie, jakby nie wiem, czy każdy jest w tą grę, czy co, ale to jest tragedia, co się dzieje w tej grze, to każdy, nie wiem, jakby, dobra, okej, albo nie. Powiedzmy, że mnie po prostu nie przyfarciło jej lokacji, nie.
Tak.
Dzięki za przyjęcie hita. Doceniam to. Żebyś gena, stojąc w nim.
<laughs> Myślałem, że zdążę jeszcze to... I jeszcze dodatkowo liczyłem, że zeskoczy za babą. By się rozpędzi z piłą.
Pamiętaj, że ma Tinkerera.
Że co?
Tinkerer to generator, który pozwala ci, generator, to który pozwala ci po 85% kończenia gena. Wow, ale w szafkę chyba nienawidzi szafek. Czy miesz Unbreakable'a? Czym to robisz gena?
Bo zaskakuje w dół.
To już Unbreakable'a?
Że po polsku do mnie, dobra?
Niezłomny?
Nie wiem.
Raybilla.
Tak.
To było jednorazowe, nie?
<laughs> Nie miałem tam o tym pojęcia. Królicza baba zdjęła mnie z haka, ne.
No tak, Playboy.
Łop.
Chyba cię porzucę chwilowo.
Dobrze. Można wyjść z tej gry już, wiesz? Można po prostu zabić się.
Nie, nie, nie. Nagrywamy to.
Tak, gówno nie wygrałem, Baba Van Hak poleciała, ty też, teraz ja, bo w sumie każdy ma już w dupie tą giereczkę, po tym jak to Chinka wyjebała się. Ja Chinka, tylko Katie Attention.
To jest mój moment. To jest ten moment, w którym cię ściągam, nie? Albo jak ta baba na cię ściąga, nie?
O. Czekaj, że ma jakieś... Stój, co ty robisz? Co?
Ukrywam się za winklem, tak. Au.
O cholera.
Ale nie musisz mnie bić, tak.
Żebym...
<coughs>
<laughs> Że mam dosyć demontowania tego gówna, jest takie głupie. Słabe są te momenty tej giereczki, ale i tak muszę zmontować, nie?
Oczywiście, że tak.
No, cienka sprawa troszeczkę, tak się powiem.
Dobra, idę do gena, którego wcześniej zacząłem.
Chodźmy robić gena w dupie mamy.
Albo w sumie dobra, zrobię z tego solo.
A, w dupie tego Devoura, Hope'a. Jeszcze mam w dupie tą giereczkę w sumie. Się goni. Idę jej pomóc, czy coś może. A kiedy po prostu umrę, jakby troszeczkę mam w dupie, tak.
<laughs> Ale sobie Ewgenikę ładnie. Abyś na pewno nie przeoczył. Ale jest kill, nie? <laughs>
<laughs> Idealnie.
Ta się zabiła. Nigdy się nie bijam. To jest wbrew moim zasadom. Łatwo.
Królicza babka mnie ściągnęła, nie?
Playboy, Cordy. Got out. Dziwko. Ściąga. <laughs>
<laughs> Spostrzegawczy jesteś.
Ale fajną muzykę mogę sobie Tinkerera gość ma, zaraz umrę, albo dupy tam.
<laughs> <laughs> Tak.
Idzie tam w duży. Koniec za Chinką. Czy to było to?
Opanuj się, dobra.
Ścianę, jakbym popchnął jakąś ścianę, kurde, niewidzialną nad tobą.
Ale pościg. Te emocje, te pościgi.
<laughs>
Uuu, a ją rozciął. Uuu, i mnie też rozetnie.